Siema mordy, tu Adixon. Chciałbym was zaprosić do kolejnego odcinka z serii Kiosk. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dzień drugi. Ciekawe, co dzisiaj się wydarzy. Okej. Pokrywka, kubek. Dobra. O, dzwoni. Ej młody, świetna robota już pierwszego dnia. Ludzie prosili o coś gorącego w te zimne noce, więc kupiłem ekspres do kawy. Okej. Powodzenia, dzięki. Okej, więc czekamy na klientów. O, siemano. Czekaj, koleżko. Ja już sobie wyciągnę kiełbaski tutaj. Aj. Burgery, kiełbaski. Wiadomo. Trzeba być przygotowanym już na każdą okazję. To już sobie serek też wyciągnę. Jakieś tutaj napoje. Ojoj, zbiło mi się coś. Ojoj, zbiłem. Napój gazowany też sobie wyciągnę, koleżko. I będziemy mogli już zaczynać. Dobra. Aha, <laughs> żart o pizzy, hot dog. Dobra, hot dog. O dziwo. Dobra. Dobra, zaczynamy od bułki. Oczywiście jeszcze ketchup. Nie no, na początku chyba surowa, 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 pieczona. Pyk. I kawę. Jak się robi kawę? Kapsułka z kawą. Dobra. Kubek. I co, się robi kawa, tak? No, dobre, dobre, dobre. I co, i pokrywka. Coś jeszcze kubek, pokrywka. Nie. Dzięki, proszę bardzo. Dzięki. A czekamy na następnego naszego tutaj. Dobra, od razu sobie odpakuję burgery. Oj. A gdzie mi spadł ten nóż? O, tutaj. Położę sobie, to też sobie położę. O! Cześć. Jednego burgera, hot doga, napój gazowany i kawę. Napój gazowany, proszę. Kawę już dla ciebie robię. Pyk. Cyk. Hot dog jeszcze musi być z sałatą. Cyk. Surowa kiełbaska. Mięso na burgera. Sałatę od razu sobie potnę. Cyk.
Pieczona kiełbaska. Pieczony burger. I jeszcze do tego hot doga, co musi być? Ketchup, musztarda, sałata. Pyk. Cyk. I sałata do hot doga. Trochę dziwne, ale dobra. Trzymaj i do burgera teraz tak. Bułeczka, pieczony burger. To. To. Oj. I sałata. Pyk. No jak? Ja, jeszcze ser do burgera. Na nowo muszę robić burgera, świetnie. Nie odpakowałem nawet sera, świetnie. Ale wystrzelił. Pyk. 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 Dobra. Musztarda, ketchup, sałata, ser. I jeszcze kawkę dla pani. Dzięki. Dzięki bardzo. Mogę coś tu malować? Wow! Nie! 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 Heja! Miałem... Nie! Hot doga i kawę. Dlaczego ty się na mnie patrzysz? Nie! Nie! Ja tą grę wyłączam. Nie! Po prostu nie. Ja tą grę wyłączam. To jest przesada, to jest przesada! Wywalaj! Dobra. Hot dog z musztardą i kawa, dobra, ziomek. Może naprawdę pracowałeś ciężko, tak? Może naprawdę pracowałeś ciężko, ale nie patrzcie tak na mnie, nie patrzcie tak na mnie. Nie patrzcie tak na mnie. Nie lubię. Dobra, hot dog. Hot dog z musztardą. Dawaj, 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 pieczcie, pieczcie, bo ja nie chcę dłużej z tym gościem tutaj żyć. Wywalaj ode mnie, ziomek. Dzięki i elo, elo, elo. 320. Elo, elo, 320. Ja już nie chcę się z tobą, ziomek, widzieć. Nie! Nie, wyłączyli znowu prąd, wyłączyli znowu prąd. O mój Boże, wyłączyli znowu prąd. Ja nie chcę tego znów widzieć.
Dobra. Chyba się nic nie wydarzyło. La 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 la. Dobra, nic się chyba nie wydarzyło takiego strasznego, więc ja po prostu czekam na następnego klienta. Halo, halo. O, dobra, jest pani klient. Dobry wieczór, poproszę dwa burgery. Dobra. Trzymaj. Burger, burger, burger. A już nie ma kapsułek z kawą. Są tu jakieś na zapleczu? Możliwe. Ale już nie mam burgerów, yeah, ale duże zamówienie jest dzisiaj, to. Paczka burgerów, pyk. Pyk. Jezus Maria. Ten się burger już spalił, więc tam możemy go dać. A ja pójdę zobaczyć na zaplecze, czy czasami tutaj nie będzie też... O, dobra, upieczony burger. Do jednego burgera musztarda. Pyk. Jest musztarda i serek. Cyk i to tutaj. I kawa. Muszę iść na zaplecze, zobaczyć, czy nie ma kapsułek do kawy. Napój gazowany, sałata, paczka kiełbasek, paczka sera, bułka do hot doga, bułka do kubek, musztarda, kapsułka z kawą. Dobra, kawa się już robi. A jeszcze do burgera ser i sałata. A, to bez musztardy, tak, ser. Oj. Ser. I sałata, tak? Tak. Pyk. Do kawy pokrywka. Pyk i pyk. Dzięki. Dobra, dzięki. Okej, dobra. Mamy tutaj... Okej, następny jakiś ziomek przyszedł. Czy czegoś coś mierzy mój, daj mi 4. <laughs> Dobra. Trzymaj jedno. Trzymaj drugie. Oj, to nie to. Aj, zbiło mi się jedno. Dobra, dzięki, do zobaczenia. Dzięki, ziomek. Mam nadzieję, że to już będzie koniec na dzisiaj. Tak, zakończyliśmy zmianę, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć.